Oh, yo, what's up gamers? My name is PewDiePie i dzisiaj gramy sobie w Terrarię, tak jak chcieliście. I tak wiecie, się odrodziłem na tym świecie, nie? Bo zauważyłem, że za każdym razem rodzę się obok tego dupka tam. On się nazywa Bradlay Cooper, <laughs> taki aktor. No. I tu jest coś ciekawego i widzę, że zaraz padnę na łeb. Więc jaki jest plan? Halo? Czy... O! Okej, czekajcie, bo mówiliście, że one nie atakują... Ty! Ty kupo gówna! Co rzucasz we mnie? Jest... O, widzicie? O, nie atakuje mnie, to dobrze. Dobra, muszę teraz skoczyć. Tu! Okej, a takie cyrki. Dobra, to ma duży sens i teraz... Tu jest mój nagrobek. To bardzo dobrze. Czy tu są jakieś fajne rzeczy? Co to jest to czerwone? Trzeba sobie teraz zbudować platformę. Bo widzę, że nie mam. Położę zamiast miecza, który jest... To jest kurwa miecz miedziany. Mówiliście mi też, żebym zrobił sobie miecz taki zwykły, drewniany, ale nie wiem zbytnio, jak się tu kraftuje. Gliny bloku. Okej, się może przydać. Co można zrobić z gliny? W Minecrafcie budowało się cegły z gliny. I może będzie git. Powinienem wyłączyć Steama, nie? Ale czy coś, bo się pojawiają powiadomienia. Ciekawe, czy będą pokazane one. Czy... Bo ja mam glinę samą, tak? To jest gliniany blok. Okej. Czy mogę to przetopić jakoś, czy coś w tym stylu? Bo ja się nie znam zbytnio na tym. Co słyszałem? Wy też słyszycie to? Wbijamy tam. Lecimy. Zobaczymy co... Dzisiaj zwiedzamy cave'y. Ciekawe, co to będzie. Ech, dawaj, dalej. Chyba nic nie będzie. A może? Bo ja się nie znam. Nie mam pochodni! A! Iść tam dalej czy nie? Nie chce mi się. Chociaż tu patrzcie, jest trawa. I to jest ciekawe. Bo... Słyszę tam jakieś gówno. A, co to jest? A już chciałem przestać kopać, widzicie?
To jest... Oczy mnie bolą, nie wiem czemu. Blok ziemi, kamienny blok. Kamienny blok by się przydał. Mówiliście mi, żeby nie zbierać cyjany nie zbieram. Okej, cyjany nie zbieram. Spoko, będę kopał po prostu zwykłe kamienne bloki. I co byśmy mogli dzisiaj zrobić w sumie? No tylko pokopiemy sobie. Ciekawe, czy coś fajnego znajdę w środku ziemi. Potem pójdę dobudować ścianę taką w środku mojego mieszkania. I zbudujemy też mieszkanie, bo pisaliście, że jak się zrobi tam krzesło, jakieś tam inne pierdoły, to ludzie przychodzą i będą mieszkać u mnie w mieszkaniu. Dobra, jest dobrze. Okej, jakoś to idzie. No coś tam słyszę cały czas, tylko nie jestem pewien co. Idziemy za kamieniem. Tu już widzę, się kończy kamień. Myślałem, że jakaś jaskinia będzie albo coś, ale znalazłem jaskinię właśnie, bo tu grałem ostatnio. Tylko w sensie grałem przez 2 minuty i potem już mi się nie chciało. <laughs> Znalazłem, o którym zaczęliśmy w ogóle grę? Nie wiem, 37 chyba, to 10 minut już nagrywam. Prawdopodobnie. No. Więc... Czy mogę... Nie mogę dalej położyć? Czy coś? O, schodki! Ale fajne, tylko nie wyjdę stąd teraz. Czemu nie mogę... Kurwa, bo chcę powiedzieć... Czy naprawdę nie można budować tak, że... Ja myślałem, że tak w Minecrafcie można, ja muszę jakoś zbudować most tam. No co ja mam teraz zrobić? No oczywiście, że muszę zbudować sobie takie gówno zasrane. Bo nie wyjdę stąd. A czemu nie mogę kłaść tutaj po prostu? Jebane gówno. Ty... O. Dobra. Tu chciałem! Cholerna gra. A, dupa chciałabyś. Okej. O, proszę bardzo, jest! Wyszliśmy na zewnątrz. Zabijemy sobie teraz tego śmiecia głupiego. Bo taką mam ochotę. O, fuck. Jestem dobrym wojownikiem. No, a co twoje drzwi? Czy ja te drzewa nie rozwalałem ostatnio? Czy to się od nowa tak robi? Nie mam pojęcia. Więc teraz weźmy sobie takie gówno.
A, muszę tak cały czas naciskać. Dobra, mogę tak cały czas naciskać. Teraz zobaczymy, czy nam wystarczy. I teraz za pomocą tego będziemy budować ściany. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Okej. Jak w Minecrafcie. A, tak powinno być. O nie! Chcę to zniszczyć. No to brzydki jest, muszę stąd wyjść, czekajcie. Wypuśćcie mnie. Odejdź. Kurwo. No pizdu! Pal gumę. Czy nie... Czemu nie mogę nic położyć? Dobra. Wystarczy. Ej, co to rozwalić? Nie mogę? Nie mogę ściany rozwalić, jak się rozwala ścianę? O fuck, no i go zaatakowałem. Czemu nie mogę go zabić? Dobra, trzeba rozwalić te... Bo to brzydkie jest. Trzeba uważać, jak się bloki kładzie, ok? Bo to jest też ważne. Taki protip od gracza, który w ogóle nie zna się na Terrarii. Do was. Dobra. No i gitara. Teraz przeskakujemy tam. O. No, jak pięknie, widzicie? To się nazywa domek. Chyba będę musiał mieć więcej bloków. Na przykład teraz. Wszystko kupimy. No, sądzę, że mi nie starczy nawet. Ale musimy wytrzymać noc. Dawaj, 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 dawaj. Dobra, świetnie. A myślałem, że już mi nie starczy. Dobra. Patrzcie, starczy mi. Jest! Idealnie, patrz. A, starczyło! Jak pięknie tu jest. Teraz postawimy sobie pochodnie. Na przykład jedną tu. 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 I tu. Jest nasza piękna chałupka. <laughs> Nie, chcę... O. Dobra. I teraz tak postawimy sobie... Czy ja muszę położyć jeszcze... W sumie by się przydało.
Drewnianą podłogę sobie położę, ok? I gitara. O nie, trzeba to jeszcze zniszczyć. A w ogóle... <gasps> Nagrobek zniszczyłem sobie, nice. Nagrobek położymy w innym miejscu. O kurwa. A. Pal gumę. Zaraz przyjdą zombiaki, więc... Mhm. Drzwi, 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 drzwi. Teraz drzwi kładziemy tu. Tutaj położymy sobie. No. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda w ogóle. No i teraz kładziemy sobie tutaj. Czekajcie. O, tak. Położymy to. Położymy sobie stół rzemieślniczy tu na środku. I jeszcze kupimy sobie... Okej. To. Gdzie to mogę położyć? Mogę to w jakąś dupę włożyć? <gasps> Tak! Zobaczcie, jak wygląda! O! Fashion statement. You know. Drewniany miecz, mam. Okej, jest. Drewniany kilof jest? Drewniany młotek, po chuj mi to. A to chyba... Czy... Tak! Mogę niszczyć! Zrobiłem dziurę w ścianie, ale dobra, <laughs> nieistotne. Dobra. I tu muszę zniszczyć jeszcze. Dlatego, że teraz położymy od nowa. Wchodzimy. Czy tu mogę położyć coś? O, jest. Co my teraz robimy? Mamy zbroję i to jest fajne. Mamy to, co chciałem dosłownie. Drewniana wędka. Jeszcze nie. Krzesło nowe, tak by się przydało w sumie. Yo, boy. A nie mogę czegoś, muszę bliżej tego stanąć. Gówno. O, i jeszcze bym kupił stół sobie. Bo czemu nie? Dobra.
Jo, zobaczcie, jak to pięknie, pięknie wygląda teraz. I co, tu się ktoś narodzi, czy jak? Nie mam pojęcia. To jest naprawdę piękne, powiem wam. Nie, brzydko tak stoi, mi się to nie podoba. Muszę to położyć w innym miejscu. Mogę to położyć tak po prostu, kurwa, w powietrzu? Tak? Mogę? Nie. Czemu nie mogę? Essa! No i tu będzie moje, na górze te moje gówno. Mam w pizdu drewno, nie szkoda mi pieniędzy. Czekajcie. Jak zrobić drewniane schody? Bo ja teraz nie wiem jakby. Uczę się tej gry, jakoś dobrze mi idzie. <laughs> Powiedzmy. Dobrze robię? Nie, nie podoba mi się to. Coś źle robię. Jak ja postawiłem te schody? Z czego ja miałem te schody? Kurwa. Spróbuję jeszcze raz z tego gówna. Czyli... Tak. Nie, nie to. To nie było to. To nie było to. Jak postawić schody? Jak zrobić schody? Dobra, mam takie schody, wystarczy mi. <laughs> Mi to pasi. Tak jest pięknie. Zrobimy sobie jeszcze balkonik, wiecie? Taki duży. Tu bym zrobił wyjście. Skoro już tu mamy, zrobimy tu wyjście. Czy ja potrzebuję łóżka jakiegoś? Czy coś w tym stylu? <gasps> Tu nie jest ten zakwaterowany. Ten, jak to się mówi, nie wiem. Nie podoba mi się to. Ale dobra, to później sobie to załatwimy. W tym momencie aktualnie potrzebuję właśnie to. Tak. Mhm.
Coś tam mi... <gasps> Gwiazdka z Mario! Lecę po gwiazdkę. Okej, lecimy po gwiazdkę, to jest nasza misja. Tom, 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 tom. Szybciej, szybciej, dobra. Puszczamy typa. A, fuck. Ujo, jak on nawala tym mieczem. Jestem kozakiem w tę grę. 42 miedzi. Okej, lecimy po gwiazdkę. Moja gwiazdka. Gwiazdka z nieba! Co mogę z nią robić? Dobra, zabijemy ich teraz. Będzie bitwa. Bitka będzie. Dobra. Patrzcie na to. Raz. Dwa, trzy. O god! O god! Dobra, a nie uderzyli mnie. Ani razu. Jest bitka, jest bitka. Dobrze, dobra. Dobra, spokojnie, spokojnie. Kurde, obróciłem się. Zabiję zombiaka. Okej, zabiję jeszcze jednego typa. Tam widzę, podchodzą. O, fuck. To 78 życia, tak siak jest dobrze. Są w moim mieszkaniu. O, jeden doskoczył. Dwóch doskoczyło. Zabiję go. Dobra, świetnie. Następny. Zombiak chyba się znudził. Zejdę do nich. Elo? Dawaj, fuj, fajfuj się ze strony. Boom! Szakalaka. Teraz wy. Go. O! O ty! O, nie! Wypuść! Dobra. Co tu jest? Freddy Krueger? Wypad. Essa. Dobra, teraz ty. No, dawaj. O nie, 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 nie! Okej, zaskoczyłem. Powinienem zamknąć drzwi, co wy na to? No, powinienem, I should do it. Okej. Ale ten balkon był dobrym pomysłem, dlatego że patrzcie, oni w ogóle nie wiedzą, jak do mnie dojść. To był zły pomysł, co zrobiłem teraz, ale spoko. Oko mi wbiło do domu! Oko mi wbiło do domu! Bardzo źle jest! Dobra, jedną pozbyłem się już. Ta gwiazdka mi czymś pomaga, czy jak? Muszę się zemścić na oku, wiecie? Okej. Okej, raz. Przeskakujemy. Zobaczcie, jestem już coraz lepszy w to, nie? Generalnie. A! Dobra, jest. Teraz się zajmę okiem.
Gad, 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 gad. Jep! Po oku. Teraz was puszczam. Jednego się pozbyłem, już myślałem. 15 HP, co ja robię w ogóle? Co? Nie! Ciężko jest, jak się odwracasz i potem nie wiesz, jak walisz. Już mogę jakąś odżyć, czy jak? Halo! Szybciej. Dobra. Już mogę lecieć. Tam to... Nie, tam nikogo w domu nie ma. Okej. O, wy fajfusy, głupie. Marek! Bradley Cooper! W nocy lepiej zostań w bezpiecznym miejscu. Niebezpiecznie jest chodzić po zmroku. Co tworzenie? A, okej. Okay. Co to jest? A to mój nagrobek, dobra. Bradley Cooper, look at this. What am I doing right now, okej? Co ma na łbie? By the way, muszę sobie założyć to. Sorry, Bradley Cooper. Bradley Cooper! Zostawcie Bradley'ego! Bradley, nie uciekaj z domu! Bradley, jak powstrzymam! Czemu nie uciekają? Co się dzieje w ogóle? Bradley! Dobrze, walczymy z nimi, A, bo nie uciekają do tego, swojej jaskini. Dupa! Rozwalę was wszystkich. Bierz ich, Bradley. Jedno HP! Jestem geniuszem. Nie mogę podejść za blisko. Tak, okej, grzyby podobno. Grzyby leczyły. Co nie? Ktoś mi tak wpisał. Okej. Jakieś pieniądze leżą. Kto w ogóle pieniądze ustawia na ziemi? Ja lecę po tego zombiaka. To przy okazji więcej terenu poznam. Yeah, boy! I wezmę sobie grzyba. Tu jest jaskinia jakaś ciekawa. Ciekawe, ciekawe, nie ukrywam tego. Co to kurwa jest? Co to jest? O, fuck! O! Ja pierdolę, jak on nakurwia. Dobra, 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 stop. Dobra, po dwa hity i uciekamy. Dobra. Ja go pod... Nie! Dobra, chciałabyś.
Czemu nie mogę jeszcze tego zjeść? A, już mogę chyba. Teraz mogę. Świetnie. Slimy nie przeszkadza na razie. Jo pierdolę, co tu jest? Slimy, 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 slimy! Co tu jest w ogóle? A, fuck. Dobra. Jo! Sorry, slimy. Dobra, dwa srebra i miedź. Co to było w ogóle? Wytłumaczcie mi, nie? Lepiej. What the fuck, tam jakiś był inny teren. Jestem ciekaw, naprawdę, jestem ciekaw, co to jest za gra. Co to jest za teren bardziej, bo ta gra się staje coraz bardziej ciekawsza. Jaki mamy czas? No, powinien zaraz skończyć już. Tu mamy jakiś inny teren. No i świetnie, tutaj będziemy po następnym odcinku, kolejny typek. Tu będziemy kończyć. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli wam się podobało, to co mogę powiedzieć? No zapraszam do oglądania następnych, a latająca krewetka! Fuck, fuck, fuck! Fuck! Biegnij! Go, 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 go! Co tu jest w ogóle? Dobra, <laughs> jeszcze go porozgromię. O! Jest! Jest, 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 jest. Fuck, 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 fuck. Latająca krewetka i dwa dzbany. A, krewetka bije, krewetka gryzie, krewetka gryzie. Niedobrze! Ech. Chyba krewetka się cofa, ja lecę po krewetkę. Fuck, jak ja mam teraz wziąć? I giń! Jest! 94 miedzi. 7 HP, 7 HP. Nie chcę tutaj stracić swoich itemów, więc muszę tak naokoło robić. Szybciej, szybciej, szybciej. Świetnie. Bradlay, pomożesz mi, nie? Bo się zbliżamy do domu powoli. Dobra, ten już umiera. Jak... Dobra, już. Shit, 4 HP. Jeszcze nie mogę. Bradlay, help! Bierz go! Bradlay! Naucz się strzelać. Ja go biorę z łapy. Dobra. Bierz go. Strzelaj dobrze, Bradlay. Bradlay! Zabij go! Bradlay! Bradlay! Okej. Jakby mnie uderzył, to bym umarł. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Jak widzicie, mam nowego lokatora oraz tą fajną czachę na krześle. Nie to, żebym chciał ją. Dzięki za obejrzenie i do następnego. Cześć!